Ach, ten koteł. Nie da o sobie zapomnieć i jej temat co jakiś czas wraca. Sporo graczy co jakiś czas głośniej lub ciszej domaga się zmian, czy nawet jej usunięcia. A Riot cały czas próbuje coś z tą nieszczęsną kotką zrobić. I tak ligolegendowa drama o Yuumi trwa i trwa. Natomiast jedna z osób pracująca przy balansowaniu rozgrywki, którą starsi gracze na pewno kojarzą, gdyż chodzi o Freaka, wywołał małą wojenkę, pisząc, że co do zasady to jakiś tam swój cel z Yuumi wykonali, na co gracze, jak się domyślacie, zareagowali lekko tylko mówiąc negatywnie. I lekko tylko mówiąc nie zgodzili się z Freakiem. Moi drodzy, na wstępie do materiału mam dla was bardzo ważny komunikat. Jeżeli lubicie pić Gaminate'a, to chciałbym wam opowiedzieć o największej promocji, jaka kiedykolwiek była na produkty partnera kanału. Z racji tego, że Gaminate obchodzi swoje trzecie urodziny, pojawia się wręcz gargantuiczna przecena. Z okazji trzecich urodzin, kupując nie jedną, nie dwie, a trzy puszki, otrzymujecie aż stuzłotowy rabat. Ważne jest to, że promocja dotyczy dowolnych puch. Jak z promocji skorzystać? Oczywiście trzeba wejść na stronę z pierwszej linii opisu bądź przypiętego komentarza, do koszyka wrzucić trzy dowolne puszki Gaminate'a i wpisać kod marvecc sto. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam do skorzystania, natomiast promocja trwa do końca czerwca. Dziękuję pięknie za wysłuchanie i przechodzimy do materiału. Od momentu, gdy Yuumi pojawiła się w League of Legends, czyli od dwa tysiące dziewiętnastego roku, jest na pewno jedną z bardziej kontrowersyjnych postaci. Riot Games pisało nawet kiedyś o jej usunięciu, czy bardziej dlaczego tego nie zrobią i było to bardziej na zasadzie odpowiedzenia na nurtujące pytanie graczy. Do tego bohaterka jest całkiem często zmieniana. Jej wykres popularności wygląda jak dobrze przygotowany roller coaster. W gameplayowej historii Yuumi były okresy, gdzie była chociażby permabanem, jak i jej win ratio wynosiło około czterdzieści procent, co dla postaci w lidze może nie oznacza, że jest zupełnie niegrywalna, ale że ewidentnie nie jest zbyt silna. Albo trzeba nią po prostu zagrać masę gier, aby poznać w pełni jej mechaniki. I taki stan mniej więcej czterdziestoprocentowego win ratio dla Yuumi był dla wielu graczy po prostu optymalny. Natomiast taki stan nie odpowiada Riotowi. Wiadomo, wprowadzili postać, części graczy się spodobała, niektórzy zaczęli ją mainować, pokupowali skiny i tak dalej. No i jest to oczywiste, że Rioterzy nie chcieliby, by radziła sobie jakoś niezwykle słabo i próbowali doprowadzić ją do stanu używalności. I to doprowadzanie jej do stanu używalności, mam wrażenie, że trwa od momentu jej wypuszczenia. Według wielu graczy wyszło to wszystko z bardzo średnim skutkiem. Oczywiście P R-owo deweloperzy z Riotu nie mogą przyznać wprost, że Yuumi jest tak fundamentalnie popsuta u podstaw, stąd pracownicy Riotu cały czas starają się ją naprawić. Stąd również przyjęto narrację, że bohaterka jest jedną z prostszych postaci, poniekąd przygotowanych dla nowych graczy. I takie postacie też muszą istnieć.
Wiadomo, ktoś zacznie sobie w ligę grać, by zobaczyć, o co chodzi, to nie musi od razu odpalać Azira czy Riven, a może wybrać z grona tych prostszych postaci, jak na przykład Garen czy Yuumi. W LoLu nie do końca jest również tak, że jeżeli jakaś postać jest trudna i daje o wiele więcej możliwości jego graczowi, to będzie dużo silniejsza czy dużo użyteczniejsza od postaci prostej. Innymi słowy, skill potrzebny do grania jakąś postacią nie zawsze idzie w parze z jego użytecznością. Dla przykładu możesz zrobić najbardziej hardkorowe combo Azirem i połamać sobie palce, a przeciwna Anka kliknie na ciebie Tibbersa i tyle cię widzieli. Natomiast oczywiście intuicyjnie temat postrzegając, postacie, które mają więcej użyteczności, więcej możliwości, komp będące bardziej skillowe, to im wyższy poziom graczy, tym ta zależność powinna po prostu znikać albo się zacierać. Bo w czystej teorii, jeżeli postać jest prosta, nie ma dużych możliwości, jest bardzo przewidywalna, to postacie, które dają graczom tych możliwości więcej, to na najwyższym poziomie będzie widać dużą różnicę. Natomiast oczywiście czasem jest tak, że jakaś postać robi jedną konkretną rzecz tak dobrze, że po prostu jest wybierana. Moi mili, ja tutaj wszystko upraszczam, bo w League of Legends jest taki ogrom zależności, że jeżeli mielibyśmy to wszystko teraz przeanalizować, to zajęłoby to ogrom czasu. Plus też uważam, że nie jestem odpowiednią osobą do takich wnikliwych analiz gameplayowych, chociaż oczywiście kontrargumentem będzie prosta Anka, prawda? Dlatego mówię, bardzo dużo zależności. W każdym razie, wbrew tym zasadom, i to tak dosłownie na przekór, wychodzi Yuumi. Były oczywiście miejsca w Lidze Legendowej historii, gdzie Yuumi była permapikiem lub permabanem. Myślę, że rozumiecie, do czego zmierzam. Według wielu graczy taka postać jak Yuumi nie ma prawa występować na wyższym poziomie grania. Jakiś czas temu Riot Games również zauważyło problem z Yuumi i zdecydowało się na wprowadzenie jej reworka, o którym mówiłem wam w tym materiale. Dla chętnych oczywiście podlinkuję go na końcu filmu jak zawsze. Jak się okazało, jeden z celów stojących za zmianą bohaterki było wywalenie jej z proplayu. Mogłoby się wydawać, że skoro Riot Games zauważyło problem, jest to tylko kwestią czasu, zanim to się wydarzy. Rework został przeprowadzony. Zmieniona Yuumi jest już od jakiegoś czasu na serwerach. Natomiast samą niechęć graczy do tej postaci podsycono wielkim turniejem M S I, gdzie nie można było wybrać tam dwóch supportów. Pierwszym był oczywiście Milio, ze względu, że był to nowy bohater, co jest naturalne i wielokrotnie widywaliśmy to w przeszłości. Jak i Yuumi, gdzie mogliśmy przeczytać na komunikacie, że nie jest jeszcze gotowa do pikowania po jej reworku z powodu możliwości bycia nieprzewidywalnym i mogącym mieć niszczący wpływ na rozgrywkę czempionem. Jak bardzo łatwo połączyć kropki. Wiele osób przy tej okazji, jak i wielokrotnie wcześniej w historii, zaczęło nawoływać do jej permanentnego usunięcia. Co się oczywiście nie stało.
Natomiast kilka dni temu oliwy do ognia dolał wspominany Phreak, poniekąd chwaląc się wynikami działań firmy w związku z przeprowadzonymi zmianami Yuumi. Rioter porównał dwie statystyki między patchami dwanaście kropka osiemnaście i trzynaście kropka jedenaście. W tym pierwszym bohaterka miała czterdzieści pięć przecinek osiemdziesiąt pięć procent win ratio, a w tym drugim nieco ponad pięćdziesiąt procent. Natomiast w patchu dwanaście kropka osiem jej występowanie na proscenie osiągnęło siedemdziesiąt osiem procent, czyli bardzo dużo. A w trzynaście kropka jedenaście między trzydzieści sześć a czterdzieści cztery procent w zależności od ligi, którą będziemy badać. Jak sam Rioter pisze, na koniec dnia zmiany miały ogromny wpływ na jej odsunięcie od prosceny i najlepszych graczy. Ponadto w patchu trzynaście kropka dwanaście mają wejść kolejne nerfy i Rioterzy będą obserwować, co się dalej z nią dzieje. Phreak również zauważył, że L P L i L E C to najlepsze draftowo ligi i w porównaniu do ligi koreańskiej występowanie Yuumi jest o wiele niższe. I jak łatwo się domyśleć, statement Phreaka został bardzo mocno zaminusowany i zalany negatywnymi komentarzami, ale również takimi z konstruktywną krytyką. Oczywiście moja wiedza esportowa sprowadza się do obszerności lore Twitcha, natomiast przyznaję, że tematy odnośnie tego, co się dzieje z jakimi postaciami i jaką Riot wygłasza narrację odnośnie nich, zawsze mnie interesowało. I wielu komentujących zwróciło przy tym komentarzu problem, że Phreak wziął regiony, by pasowało pod statystykę. Że w L C K Yuumi ma stuprocentową prezencję, a wiele regionów później podąża za tym, co tam się dzieje. Nie będę wchodził w szczegóły, natomiast graczy uderzyło wiele rzeczy. Jakoby Rioter uważał, że pozjadał wszystkie rozumy, że Yuumi tak naprawdę nie da się naprawić, że się łudzą, czy że około czterdziestoprocentowa prezencja na taką postać jak Yuumi to i tak definitywnie zbyt dużo. Nie zabrakło też komentarzy bardzo stonowanych, gdzie niektórzy zauważają, okej, może nie wyleciała z proplayu na sto procent, ale to na pewno jakiś krok naprzód. Natomiast mnie, szczerze przyznam, uderzyła jedna rzecz odnośnie Yuumi. Tak jak wspominałem, w LoLu będą postacie prostsze i trudniejsze. Jest to tak oczywiste, że bardziej się nie da. I kotka jako postać jak najbardziej może być prosta, by być postacią dla nowych graczy. Z tym, że starzy gracze zauważają, że Yuumi pod tym kątem jest po prostu zła. Jej gameplay jest na tyle mniej angażujący od wielu innych postaci, że uczy złych nawyków. Żadną inną postacią nie gramy jak Yuumi, żadną inną postacią nie musimy tak mało uważać na nasze życie, na przyjmowanie obrażeń, połka i tak dalej, przez co nowy gracz, wybierając Yuumi, nie uczy się tyle o gameplayu, ile uczyć się powinien. I przyznaję się, że ten punkt widzenia bardzo mocno mnie zaintrygował. Niemniej fala złego na Phreaka się wylała, który pomimo tego wszystkiego i tak starał się obronić swój punkt widzenia. Jak się domyślacie, nie wyszło to za dobrze, gdyż po pierwsze Yuumi to drażliwy temat, po drugie Rioter był w mniejszości, no i po trzecie według lwiej części graczy Yuumi nadal pozostała problemem.
Napisał, że nie zgadza się z tym, że z Yuumi nic nie zrobiono, że jest to krok w dobrą stronę, czego niektórzy ludzie nie są w stanie zrozumieć. Natomiast napisał jeszcze argument dość kontrowersyjny dla fanów e-sportu, pisząc o tym, że jest non-stop pikowana w L C K, który jest słabszym regionem od Chin, plus jeszcze dostanie nerfa, więc o czym my tutaj, moi drodzy, w ogóle rozmawiamy. Jak można się domyśleć, kolejny wpis Phreaka również nie przypadł do gustu, gdzie ludzie zaczęli zarzucać mu kolejny raz wybieranie danych tak, aby wszystko pasowało do jego stwierdzenia. Riotery trzeci raz wszedł w dyskusję z graczami, tym razem już nieco bardziej, powiedzmy to, pasywno-agresywnie. Chciałbym się również was zapytać, co wy o tym sądzicie, bo rzeczywiście może się wydawać, że rework Yuumi po części zadziałał, patrząc na te statystyki, które Rioter przytoczył, natomiast z drugiej strony to nie jest tak, że problem zostaje rozwiązany. Nie da się ukryć, że nawet jeżeli Yuumi jest powiedzmy w nieco słabszym położeniu, to i tak jest niezwykle irytująca i wielu graczy i tak uważa, że taka postać nie powinna w ogóle istnieć. Obojętnie w którą ścieżkę byśmy nie poszli, to nie da się ukryć, że Riot Games już od czterech lat próbuje sobie z Yuumi poradzić. Wiadomo, że po takim czasie nie mogą jej usunąć, jest na pewno oddana rzesza graczy, którzy ją lubią, kupili skiny i tak dalej, więc tak na pstryk postaci usunąć nie można. Natomiast trzeba przyznać, że jest ona jedną z największych bolączek, jeżeli chodzi o czempiony w League of Legends. Minęły już cztery lata, a projektanci nadal walczą, kombinują, zmieniają, reworkują i zastanawiają się, co z tym zrobić, by jednocześnie wyrzucić Yuumi z proplayu, jednocześnie nie zabijając jej na solo kolejce. Pytanie, czy cel Riotu jest rzeczywiście wykonalny? Czy może postać fundamentalnie jest tak źle zbudowana, że nie da się tego w ogóle zrobić? Natomiast jedno jest pewne, postać na pewno cały czas budzi i będzie budziła skrajne kontrowersje w społeczności graczy. Drama o magiczną kotkę będzie trwała nadal, na pewno będzie miała swoje kolejne epizody, pozostaje tylko jedno pytanie. Ile jeszcze będzie to trwało? I czy projektanci z Riotu znajdą wreszcie sposób, aby Yuumi była postacią akceptowalną przez społeczność graczy? Czy da się to zrobić, pozostawiając jej mechanikę siedzenia na kimś?